Halo, tu telewizja na Mazur. Późną nocą przy dziesiątym stopniu zasilania. No to nawijaj, mama.
Dobry wieczór Państwu. Niedaleko pada jabłko od jabłoni, to tytuł moje, mojego dzisiejszego wierszyka. Pomału gasną światła latarni. Przyjdzie wam wierzyć nocą po ćmoku, bo cienko z gazem, węglem i prądem, ciężko i w tym, i w przyszłym roku. W każdym miejscu Polski razi betonoza. Z zielonych parków znikają drzewa. Brukują, betonują każdy skrawek placu. Nie tylko gdy słońce grzeje, gorąca krew cię zalewa. Niedaleko rośnie jabłoń od jabłka. Warto czasem posłuchać mądrego. Jan Duda, ojciec prezydenta, do smogu chce przyzwyczajać już od małego. Co nas nie zabije, to nas wzmocni. Wdychajcie śmiało opary. Co skorupka za młodu nawdycha, tym splunie, gdy będziesz już stary. Jakość węgla odpowiada jakości respiratorów. Można palić czym bądź, to co bądź sprowadzają. Dowalcie do pieca po kafle czerwone. Nie dziwcie się potem, że dzieci herlają.
No, no.
<coughs> Prezydent się uczy. Przykład z ojca bierze. Myśli jego i rządu nikt nie dogoni. Dlatego wam, obywatelom, właśnie jest tak dobrze. Niedaleko bowiem pada jabłko od jabłoni.
Tak jest.
Teraz rzut oka na to z tyłu, bo zawsze się chwalą, że Polska jest na czele.
Co?
I to właśnie jest symbol tego.
Eurolider. A pani redaktor ma piękną uszatkę na zimę już przygotowana.
Eurolider. Tak. Przygotowana jestem jak najbardziej.
Oczywiście z napisem odpowiednim do nastroju. <laughs>
Ale nie reklamuję tej firmy, proszę Państwa, jednak zostaję przy Absolucie.
Tak, absolutnie zostajemy przy absolutnie.
Tak jest. Miłego odbioru i bardzo wesołego wieczoru. Ratujcie się jak możecie, sięgnijcie do barbku i nie palcie śmieci. To ważne.
Tak jest. Ale gumiaki można.
Żart. Kuma.
<laughs> Cześć.
No każdy pali czym może.
Papa.
Dobranoc, papa.